Siemano widzowie, w tym odcinku, jak wiecie, to jest Wigilia. To na sam początek, jak pójdę do Kacprowic, życzę wam dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, żeby wam ryby na Wigilii nie zabrakło. Różnie się to zdarza, że może zabraknąć i nie. Jutro będziecie mieli rano film, bo jadę do tego, jak to, o 12, o 24, czyli już północ jadę na pasterkę, na Wielkotku i teraz raz, dwa. Dzielę się nimi, bo psowi trzeba dawać jeść, a w sumie jest Wigilia. Tu jest. I idziemy do widzowie, do naszego stołu. Stołu wigilijnego tam jest. Dobra. Można sobie usiąść. O! Czekajcie, zdejmę brojkę, bo to by było widać, jakbym coś
Moby Kapek
nielegalnego robił.
Poszli ciebie ja. Głowa, chuj, niega, a
Jakbym coś nielegalnego robił, a ten.
domek Idzie, nie, ty.
Dobra, dobra. Tu spodnie. I klata jest tu, dobra. I życzę wam naprawdę dużo zdrowia, szczęścia i karpik, am, am, am. I jest Wigilia, drodzy widzowie. Pieczonego schaba nie można jeść, a ja muszę, bo padam z głodu. Łoś, kość, kość. I drodzy widzowie, idziemy zobaczyć, co się zmieniło przez ten rok już chyba cały. To co się zmieniło? Ten budynek, nie było go, a jest. Dom chłopów, villagerów i bab. Tego wieżowca tak samo nie było. Domku mojego tego nie było, tego nie było. Tego domku pierwszego tej nie było. Tego wieżowca pierwszego nie było. Powiem wam, co pierwsze było, to wiecie co? Pierwsza była Bobodżajka na tym świecie. Pamiętam, jak nagrywałem Bobodżajkę i później zbudowałem tu tą wiochę. Tu są oczywiście modlitwy wszystkich powstańców. Villagerzy aż biegają.
Ten domek też jest legendą. Bikony, bikony, bikony. Bikony. Bikony też powstały. No i ten dodziwiowy budyneczek. Wiecie, co to jest? To jest jedzonko. Tutaj są jedzonka. Gdzie to jest taka farma jedzona. Jedzonka. I do widzowie przez te dni, no, dużo się zmieniło, nawet dom mam trochę stary, rozwalony. I do widzowie naprawdę chcę wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i po prostu, żebyście powiedzielibyście lepszymi ludźmi. No. Lepszymi ludźmi. To łapkujcie mój kanał, subskrybujcie to, bo to będzie na tyle tego filmu. I no, jak będzie. A, i zdradzę wam, kiedy będzie piosenka. Piosenka będzie w Nowy Rok. W Nowy Rok o 15 się pojawi piosenka, a o 19:30, jak zawsze nagrywam, będzie film, gdzie jest Nowy Rok z Kacprowic. Więc to. Co, miałem jeszcze coś powiedzieć, ale zapomniałem, poczekajcie. No, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. No i łapkujcie mój kanał, subskrybujcie, cześć na szeroku.